No, chodź, robimy. Proszę, Ala, da klocek. Dawaj klocek. Tu daj. Brawo, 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 brawo. Proszę. Tu daj. Brawo, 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 brawo. Proszę. Bardzo ładnie. Brawo, brawo, tak, brawo, brawo. Proszę. Daj klocek. Brawo, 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 brawo. Proszę. Proszę, daj klocek, Alunie. Brawo, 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 brawo. Proszę. Bam. No podejdź bliżej. No, no daj. Bardzo ładnie. Brawo, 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 brawo. Brawo, brawo, tak. I ostatni, proszę. Proszę. Tak, proszę. Tak. Brawo, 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 brawo. Bardzo ładnie. Ach, jak ładnie się udało.